Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale i na naszej nowej serii, która dotyczyć będzie serialu The Chosen.
I ktoś z oglądających wie, o co chodzi, a ktoś nie. Więc ten dzisiejszy nasz odcinek to jest taki zerowy, który jest bardziej skierowany do tych osób, które nie wiedzą, o co chodzi z The Chosen, chociaż pewnie trafiają te osoby, które wiedzą, o co chodzi. Szczególnie kolejne części będą dla Was, bo będziemy odcinek po odcinku przyglądali się kolejnym scenom, o czym za chwileczkę jeszcze powiemy, a dziś jest taki punkt zerowy, więc dziś sobie obejrzymy razem trailer, trochę powiemy, jak my to przeżywamy, powiemy o tym, gdzie to można znaleźć w ogóle w sieci dla tych osób, które nie wiedzą, jak to na komórce, jak to w komputerze i skończymy wprowadzeniem do modlitwy, co swoją drogą będzie też takim stałym punktem tych naszych kolejnych komentarzy do serialu The Chosen.
No właśnie, bo my nie chcemy się zatrzymać na tym, żeby tylko skomentować, co się dzieje na ekranie, ale chcemy Was jakoś poprowadzić głębiej troszeczkę, żeby to było właśnie wprowadzenie do modlitwy, bo to nas też zainspirowało, że ten serial nie jest tylko taki do pooglądania, ale jest serialem, który może nas jakoś prowadzić bliżej do Pana Boga.
No i tak, w takim klimacie, to pewnie jest tak na wyrost, my chyba jeszcze nawet takiego określenia żeśmy nie użyli, takie trochę nieformalne rekolekcje wokół tego serialu, które mogą być taką odnową duchową. W tym będziemy patrzyli odcinek po odcinku. My ten wstęp nagrywamy, może ktoś go będzie oglądał po jakimś czasie, kiedy są dwa sezony już. W tej chwili nagramy te dwa sezony, komentarze do odcinków tych dwóch sezonów i wrócimy do tych z trzeciego sezonu. Pewnie wtedy, mamy nadzieję, w miarę na bieżąco. Z każdym odcinkiem przyglądając się temu. No i zasadniczo sposób funkcjonowania będzie taki, że będziemy liczyli, że widzieliście ten odcinek i później my porozmawiamy. Swoją drogą będzie okazja do tego, żebyście i wy dali sygnał odnośnie waszych odczuć.
No właśnie. Bo chcielibyśmy też stworzyć jakąś wspólnotę wokół tego kanału, żebyśmy mogli wspólnie się dzielić tym, co nas poruszyło, co nas gdzieś jakoś głębiej może prowadzić. Więc pierwszy odcinek.
Pojawia się data. Mamy nadzieję, że rzeczywiście wszystko się uda, żeby...
No właśnie, tak. 27 października zacząć całą tą naszą serię pierwszym odcinkiem pierwszego sezonu. Więc już zapraszamy, żeby sobie ten odcinek obejrzeć przed 27 października i z nami dalej tutaj kontynuować tą drogę z The Chosen.
I ci, którzy znają, no to wiedzą, o co chodzi. Może ktoś będzie swoją drogą chciał sobie to odświeżyć i obejrzeć kolejny raz. To To Ewa jest taką super fanką. Ja też jestem, ale to ze względu na te nasze nagrania oglądałem teraz na bieżąco te odcinki po raz drugi i tam ciągle jest coś ciekawego, poruszającego. No, zobaczymy właśnie na ile, jakby w jakim rytmie będziecie chcieli skorzystać z tego, co proponujemy. A teraz chcemy wraz z Wami zobaczyć trailer, szczególnie z tą myślą, że dla niektórych to jest taka w ogóle okazja zobaczenia, ale o co chodzi, co to jest, bo to coś tam słyszę, coś ktoś ogląda, ktoś polecał, ale...
No właśnie, bo myślę, że większość z nas ma takie podejście, serial o Jezusie to nie może być dobre, nie? Że to jednak takie coś, no jakaś ekranizacja Biblii, to jeszcze nikomu to nie wyszło. Naszym zdaniem to The Chosen wyszło i dlatego chcemy jakby to kontynuować. Czekamy na ten trzeci sezon i chcemy z Wami jakoś tą drogę wspólnie poprowadzić, więc oglądamy.
Tak jest.
Let me tell you a story.
You think that impossible things can happen?
Miracles.
I can never forget what I saw.
I'm so sorry, I don't actually know your name.
I'm Jesus.
Are you dangerous?
Maybe to some.
I saw him. It was incredible.
I need to know if we have a problem.
The man claimed to be God. False prophecy.
Again, I ask you, is there a problem? The so-called miracle worker?
Jesus of Nazareth.
Apparently something good can come from Nazareth. <laughs>
Throw me like a stone in the water, watch the mud rise up.
If we are going to have a question and answer session every time we do something you're not used to, it's going to be a very annoying time together for all of us.
Should've known we'd bring trouble, trouble gonna find you here.
There are righteous men on the lookout for you, and they are weighing every word you say.
That's not for you. This is different. Get used to different.
We didn't choose him. He chose us.
I see you. Oh, I really don't like that man. Follow me, and you'll see more.
I was one way, and now I am completely different. And the thing that happened in between was him.
And so it's time.
Let's go.
Super. Kto już oglądał, to ma pewnie sporo skojarzeń.
<laughs> No właśnie, już się pojawiają ciekawe sceny i w ogóle.
I też no. A kto nie, no to rozumiem, że to może być pociągające, czy nie. My też, jeśli chcemy o tym porozmawiać, no to chcemy porozmawiać z naszej perspektywy, no bo mamy właśnie taką naszą w tym, co no właśnie, nas jakoś dotyka, nie? A dla mnie ewidentne jest to, że to mnie porusza, nie? Że tu czy tam i to dość gęsto się jakaś łezka pojawi. I to dotyka życia, ten serial, i dotyka jakoś spraw mnie dotyczących innych osób, więc jest okazja do rozmowy, a zarazem to jest takie biblijne. Ja się bardzo cieszę, kiedy tam gdzieś jesteśmy jakby poza jakby tymi scenami, które doskonale znam i nagle jest coś, co znam, modliłem się, to czytałem i nagle widzę jakoś w nowym kontekście i to porusza. No i to jest takie zachęcające. Swoją drogą ten Jezus tam jest taki przyciągający. Z nim się chce spędzać czas.
Tak, no właśnie. I to jest to, co mnie jakby bardzo tutaj w tym serialu porusza, to, że ten Jezus jest taki naprawdę, za takim Jezusem ja bym chciała iść. Nie? To nie jest właśnie, on nie jest jakiś taki sztuczny, tylko jest taki żywy. I to, co dla mnie jest ważne, to to, co też twórcy tego serialu mówią, że przez to, że on jest taki wielosezonowy i jest tych odcinków tyle, to jakby możemy zmieścić dużo więcej niż tylko po prostu sceny biblijne, które mamy w Ewangelii, bo to już ileś razy próbowano robić i to zawsze jest w pewien sposób sztuczne, takie wyjęcie z kontekstu po prostu jakąś historię, którą mamy opisaną w Biblii, mamy tylko tyle. Natomiast tutaj możemy zobaczyć dużo szerzej, z takim kontekstem oczywiście fikcyjnym, natomiast prawdopodobnym w jakimś sensie. I możemy zobaczyć jakby te postaci, które nas doprowadzają do tej sceny biblijnej. Chociażby na przykład wiemy z Ewangelii, że Piotr miał żonę, bo miał teściową, w związku z tym na pewno żonę miał. O tej żonie nie wiemy zupełnie nic, tam ani słowo w Ewangeliach o niej nie pada. Natomiast tutaj mamy całą historię, jej osobowość, jej relację z Piotrem. Jakby możemy to wszystko zobaczyć, co później pomaga nam lepiej jakby wejść w tą samą scenę biblijną.
I rozumiemy, że tak nie musiało być, natomiast to rzeczywiście, to po prostu rzeczywiście pomaga, daje nam to takie rozszerzenie kontekstu, a to rozszerzenie kontekstu w ogóle czytając Ewangelię jakby wydaje się, że jest potrzebne. No, wiele osób, wiem też z takiego duchowego towarzyszenia, wiele osób no, ma trudność chociażby z takimi powołaniami apostołów, gdzie tak nagle Jezus przychodził, mówi pójdź za mną, nie idą. To tak to rzeczywiście działało. No, przypuszczamy, że oni gdzieś mieli jakiś kontakt wcześniej, coś znali. I tu będziemy mieli te sceny wprost z Pisma Świętego, tak słowo w słowo z Ewangelii i będziemy mieli jakieś wątki, które są w tle, które które są wymyślone przez scenarzystów, które są zagrane, ale one pomagają. Swoją drogą ten serial, to jest też ważne, ten serial z jednej strony jest nagrany w taki nowoczesny sposób, on jest atrakcyjny, ale on ewidentnie jest nagrany ku zbudowaniu. Znaczy taki, że to, ale nie jest to takie łopatologiczne. To nie jest takie musisz w to uwierzyć i takich filmów przynajmniej część z nas nie lubi, akurat my nie przepadamy za takimi, które mają taką jasną tezę i chcemy ci to wcisnąć do głowy, że to jest właściwe i prawdziwe.
Mhm. Mhm.
Ten film daje taką przestrzeń, a pomyśl, a zastanów się, a poszukaj, ale on zostawia takie poczucie nie takiego rozwalenia, rozbicia, ale naprawdę to jest budujące, tak jak Ewangelia, ta prawdziwa Ewangelia, jaką czytamy, ona jest budująca, bo ktoś przychodzi i wyciąga rękę do grzesznika.
Tak.
Ktoś przychodzi i ratuje tych, którzy są zagubieni.
Mhm. I to przede wszystkim jest też dobrze zrobiony film, przez to my jakby mamy tą dramaturgię. Tak, my z jednej strony możemy płakać, za chwilę są się śmiać. Wspaniałe są różne takie żarty, które Jezus tam gdzieś w różnych momentach mówi, czy żarty sytuacyjne, które nas jakby powodują nasze zaangażowanie też w to. I dzięki temu też jesteśmy w stanie w tą scenę biblijną się zaangażować naszymi wszystkimi zmysłami, co nas prowadzi jednak bliżej Pana Boga.
Mhm.
I myślę, że ważny też jest w ogóle kontekst powstania tego serialu. Troszeczkę więcej powiemy przy okazji takiego odcinka, gdzie rzeczywiście jedna z postaci jest na tym reżyserze jakoś wzorowana. Natomiast, no właśnie, to też będzie troszeczkę tutaj, chcemy na tych naszych wspólnych przyglądaniu się kolejnym odcinkach też dawać Wam troszeczkę takich różnych smaczków z tych komentarzy, które się pojawiają w ogóle, czy to w języku angielskim, czy po prostu przez samych twórców tworzone, bo oni na bieżąco robią różne live'y, które ja jako właśnie wielka fanka na bieżąco oglądam, więc chcemy Wam tutaj te smaczki różne dawać. I dzisiaj może powiem tylko kilka słów o tym, jakby jak to w ogóle powstało, ponieważ jakby ten reżyser, Dallas Jenkins, jest ewangelistą, ewangelikiem w zasadzie, więc on jakby patrzy ze strony protestanckiej, ale zebrał wokół siebie też całą jakby taką ekipę konsultującą i Żydów, i katolików, i protestantów właśnie, więc jakby mamy takie, on naprawdę zrobił też taki duży research biblijny do tego, znaczy w taki w sensie historyczny, nie biblijny, tylko historyczny i żydowski, po to, żeby właśnie jakby przedstawić to środowisko, w którym Jezus żył, jak najbardziej prawdziwie. W związku z tym no właśnie byli w Ziemi Świętej i też na bieżąco cały czas jakby się przyglądają temu kontekstowi, więc to nam też pozwala trochę bardziej przez ten rys historyczny no właśnie znaleźć się jakoś w tamtych czasach.
No i co jest ważne, ten projekt powstał całkowicie dzięki funduszom społecznym, jakby on jest tylko finansowany z wpłat po prostu osób, które jakoś ten serial chcą wspierać. No i w ogóle była taka historia jakby na samym początku, że zamysł był taki, że kilka odcinków będzie darmowych, a za kolejne już trzeba będzie zapłacić po to, żeby móc finansować kolejne serie. Natomiast kiedy przyszła pandemia, no to twórcy uznali, że no, jakby to są takie trudne czasy i trzeba ludziom dać tą dobrą nowinę za darmo i uznali, że będzie to dostępne na platformie dla wszystkich. No i w tym momencie się okazało, że nagle na koncie jest 4 razy tyle, co było, więc jakby ta Boża ekonomia tutaj działa i w ogóle tutaj też wśród tego, co mówią i aktorzy i osoby, które są na planie, jakby to jest coś innego, tam jest jakiś Boży duch. I dużo jest takiej modlitwy też i samych twórców, ale i też całej tej społeczności, która się tworzy wokół tego serialu, bo tak naprawdę ta społeczność tych fanów jest ogromna w tej chwili, no głównie w Stanach, bo serial powstaje w Stanach, jest po angielsku. Natomiast na całym świecie już w tej chwili tworzą się takie grupy, które jakoś chcą razem tutaj z tym serialem podążać. I my też taką społeczność chcielibyśmy stworzyć. Dlatego zapraszamy Was też od razu już teraz do grupy na Facebooku, która się nazywa The Chosen Idziemy Głębiej. Więc będziemy tam Was zapraszać do tego, żebyście się włączali.
Na razie zaczynamy, ale będzie to okazja do tego, żeby tam też porozmawiać o tym, jakby podzielić się takimi opiniami, jakie macie. Będziemy też na Instagramie, będziemy informowali odnośnie tego.
Tak. No i co? I teraz tak naprawdę dla tych zupełnie początkujących, bo tutaj czasami jest trochę zamieszania, gdzie możemy oglądać ten serial. I teraz w zasadzie mamy dwa takie miejsca, w zależności od tego, na jakim urządzeniu chcemy oglądać. Jeśli chcemy oglądać na telefonie albo na telewizorze, który ma łączność z telefonem przez jakieś Smart TV, to najlepszym miejscem do tego będzie aplikacja. Trzeba po prostu w sklepie naszym, tak, gdzie normalnie pobieramy aplikację do telefonu, wyszukać sobie The Chosen i ta aplikacja nam umożliwia po prostu streamowanie bezpośrednio do naszego telewizora i to będzie najbardziej adekwatne dla tych osób, które w ten sposób chcą oglądać. Natomiast kto będzie chciał oglądać na komputerze, to najlepiej jest wejść na oficjalną stronę The Chosen. Najlepiej po prostu w Google'ach sobie wpisać The Chosen i powinno wyskoczyć nam na pierwszym miejscu ta strona, na której możemy oglądać. I tam z takich ważnych rzeczy, tam znajdziemy wszystkie odcinki. Na górze trzeba wejść po prostu w Watch, czyli w oglądanie, po czym znajdziemy wszystkie serie, które są dostępne. I tam może Wam pomóc to, żeby włączyć polskie napisy, co się robi w prawym dolnym rogu. Mamy tam taki przycisk z napisami. Trzeba znaleźć polskie napisy i je włączyć.
I też mając świadomość tego, tylko to powiem, że ten nasz wstępny odcinek ktoś może oglądać za sporo czasu, kiedy pojawiają się nowe odcinki. Z tym tłumaczeniem jest tak, że ono nie pojawia się natychmiast, kiedy się pojawia nowy odcinek. To nie jest Netflix. Tu właśnie ktoś coś zrobi, doda to tłumaczenie i czasami chwilę trzeba poczekać. No, ale to też jest i zresztą znamy angielski, a chętnie korzystamy też z tych tłumaczeń. Rzeczywiście one pomagają zrozumieć każdą rzecz, żeby coś tam nie umknęło, więc napisy się tam przydają.
Tak, bo tam zwykle dialogi są dosyć gęste i czasami jest ciężko rzeczywiście po tym angielsku nawet zrozumieć. Zawsze można włączyć angielskie napisy, jakby co, to też jest taka podpowiedź dla tych, którzy chcą na bieżąco jeszcze przed polskimi zdążyć.
Plus akcent. Mhm. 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 No dobrze, to nie będziemy przedłużali i już od tego pierwszego, zerowego naszego odcinka propozycja modlitwy. Jeśli skorzystacie, to świetnie. Jeśli wchodzimy w tą historię Jezusa i chcemy się Jemu przyglądać, to proponuję, możliwe, że dla kogoś to jest po raz kolejny, takie spojrzenie, a co ja w Jezusie znam? Co jest moim takim osobistym już doświadczeniem, że ja wiem, że On taki jest, nie z katechizmu, nie, ale co jest moim doświadczeniem. Też i możecie przy okazji tego jakby popatrzeć, a co ja chciałbym zobaczyć, co chciałbym potwierdzić i rozwinąć, a może czegoś się obawiam, no bo tam może będą jakieś takie sceny, które dotyczą takich fragmentów, które mi nie pasują i nie grają. Dobrze też mieć taką świadomość tego, bo my cały czas, czytając Pismo Święte, ale też korzystając na przykład z takiego serialu, możemy rozszerzać to nasze rozumienie Jezusa. Już wiem, już to zauważyłem, już tym żyję, a jeszcze coś jest przede mną zakryte. No więc zobaczcie, w jakim punkcie jesteście, no i trochę tak wyjrzyjcie gdzieś na to, co dalej. Gdzie mam taki smak, co mnie interesuje, gdzie chciałbym go lepiej poznawać, a gdzie może jest jakiś opór, lęk czy obawa.
To do zobaczenia w pierwszym odcinku.
Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.
I was one way, and now I am completely different. And the thing that happened in between was him.
To witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale i na naszym nowym... Witamy Was. No.